Made it through the fire, how did I survive? Yeah, money, women, power, gotta feel alive. Talent.
Węgierski M M A kropka P L, a ze mną Paweł Jóźwiak. Paweł, zanim przejdę do, do tej awantury, która miała miejsce na... E,
Nie jestem agresywny, agresywność jeden.
no, nie wiem, było grubo, zaraz przejdziemy do tej agresywności, ale widzę, co tu się dzieje, jeżeli chodzi o zadymę i turniej gra dla...
Ty, ale to są gladiatorzy, to są nerwowi, wiesz, to oni jutro będą przelewali krew, także to nie ma żartów, nie?
Gla... No chyba to dobry strzał był z tym turniejem gladiatorów.
Petarda. Będą jutro szli i umierali z honorem.
A jakiś faworyt, jakaś para, e, którą typujesz na zwycięstwo? Chociaż oni będą później walczyć jeden na jeden, więc w zasadzie faworyt.
No faworytem jest Pushbaber według mnie, ale wiesz, jak trzech, trzech szczupaków się rzuci na niego, to może być różnie.
No dobra, Paweł, to, to nie będę już czekał, nie będę owijał w bawełnę, co tam się na tym face to face stało, bo w zasadzie, no ty zacząłeś.
No ja zacząłem, byłem tym agresorem, ale wiesz, no chciałem go odepchnąć, chciałem trochę podkręcić emocje i tak dalej, wiadomo, to są fryki, to jest show. Nie chciałem aż tak go odepchnąć, żeby się, żeby się złożył jak żaba na liściu, no ale no co, no tak, tak wyszło, no i potem już byłem spokojny, bo wiedziałeś, że stałem, miałem go w zasięgu, ale nie chciałem go uderzyć, no ale po, potem mi z partyzanta sieknął, już potem się odpaliłem na maksa, nie?
No właśnie, no właśnie, chyba nie spodziewałeś się tego liścia, bo on rozjuszył cię już na maksa, że tak, tak zdenerwowanego, tak wkurzonego Pawła Jóźwiaka nigdy nie widziałem.
Oj, zdenerwowałem się no, na maksa, jeszcze wiesz, tam słyszałem wyzwiska tam z jego narożnika i tak dalej, no się odpaliłem, nie?
Dużo mocnych słów, ale rozumiem, że Marcin Naruszka pilnuje tą chłodną głowę, żeby ta chłodna głowa jednak w oktagonie się pojawiła.
Nie no, w oktagonie będzie chłodna głowa, to jest show i tak dalej, już teraz już koniec tego cyrku, kurwa, teraz robota, wychodzę i idę po swoje, nie zlekceważyłem go, pomimo, że wygrałem z nim w pierwszy sposób bardzo zdecydowanie, to nie podchodziłem do tego teraz, że biję się z jakimś leszem, także trenowałem najlepiej jak umiem, przygotowywałem się jak do mistrza świata, jestem mega przygotowany i zamierzam jutro pokazać najlepszą wersję Pawła Jóźwiaka, który mądrze walczy i zajebiście technicznie i taki jest mój plan, nie?
Ale zastanawiam się, czy z perspektywy czasu dużo kosztuje cię emocji, dużo kosztuje cię tego dobrostanu psychicznego, ta konfrontacja z Jackiem Murańskim, która trwa już od bardzo długa, od, od bardzo długiego czasu i tych programów, gdzie, gdzie mogliście wymienić sobie uprzejmości, było bardzo dużo.
No tak, to wiesz, no to taka robota, no przecież nikt nam nie płaci to za umiejętności w oktagonie, bo tej umiejętności wiadomo są jakie są, no płacą nam za show i za rozrywkę, no jest taka rozrywka, no i za coś te pieniądze muszą być płacone, to nie jest tak, że to, to wszystko spływa, bo to wszystko kosztuje emocje, emocje i nerwy, nie?
Ale jak oglądałem,
A nie jesteśmy tylko sportowcami, że mówią, jestem super przygotowany i zrobię wszystko, żeby moja ręka jutro powędrowała w górze, no to by się nie sprzedało, no niestety muszą być smaczki, muszą być historie i tak dalej, no.
no jak oglądałeś media trening Pawła, e, Pawła, przepraszam, Jacka Murańskiego, on zresztą mi na wywiadzie powiedział, że jest naj, też w życiowej formie, że nie ma kontuzji, że jest zdecydowanie lepszą wersją niż tą, którą e, zobaczyliśmy w poprzednim starciu.
No na pewno będzie lepszy niż wtedy, ale ja będę, będę dużo lepszy. No. Mam to szczęście, że Jacek ma tylko sześćdziesiąt procent zdrowia, jakby ja bym miał sto procent, to chyba już musiałbym się wycofać <laughs> dzisiaj z pojedynku, nie?
No i też e, mniejsza dysproporcja wagi. Mam wrażenie, że ty byłeś na poprzednim, e, w poprzednim pojedynku cięższy, Jacek był lżejszy i teraz gdzieś ta waga no, jest bardziej zbliżona.
Wtedy byłem, wtedy byłem cięższy osiem kilo, teraz jestem cięższy, ile on teraz waży?
A to to ma znaczenie?
Stówę?
No, o, ko, tak, koło stówy albo no ponad stówę.
No to nie wiem, no ja ważę sto cztery, ale wiesz, to moim zdaniem to źle zrobił, że przytył. Jakbyśmy się bili w M M A, to ta masa jeszcze coś mu dawała, a tak to on będzie wolniejszy i będzie szybciej się męczył. Ja już, ja już widziałem, że to był zdyszany już po paru tutaj takich kurwa akcjach, nie?
No ale wiesz o tym doskonale, nie wiem, czy dlatego nie chciałeś wziąć tej walki no limit, bo wiesz, że Jacka no trzeba ubić, tak kolokwialnie mówiąc.
No ale ja nie jestem samobójcą, słuchaj. To nie to, że nie chciałem wziąć walki no limit z Jackiem, tylko ja walki no limit nie wziąłbym z nikim, bo ja też mam swoje lata, ja nie jestem tytanem kondycji i tak dalej, żeby brać walki no limit i się kompromitować, no sorry, no jakbym miał dwadzieścia parę lat, to może bym wziął, ale nie, nie, nie w tym wieku, nie?
No tak, no myślałem, że, że to wynika z tego, że, że Jacka Murańskiego no trzeba ubić w tej klatce, bo doskonale wiesz, że Jacek się nie podda.
Jutro zamierzam to zrobić, to jest mój, to jest mój plan. Obaliłem dwa dni temu mit żabki, pokazałem, że to jest legenda, udowodniłem, a jutro udowodnię, że to jego żelazna szczęka po wujku Władku to jest kolejny mit i zamierzam Jacka znokautować.
No to jeszcze zapytam cię o Adama Soroko. Adama Soroka, który nie tylko e, nie pojawił się enigmatycznie na media treningu, później nie pojawił się na ceremonii ważenia. Czy ty jakieś informacje otrzymałeś?
Nic nie wiem, jadę zaraz to ogarnąć, bo sam jestem ciekawy, co się wydarzyło.
A czyli głowa też musi być skupiona na pojedynku, ale jak widzę też pomoc, pomoc w tym, żeby dopiąć ten event jest bardzo ważna.
No trzeba pomagać wspólnikom, także ten, nie?
Dobra, Paweł, tak na koniec jeszcze tylko zapytam, jak e, chciałbyś, aby ten jutrzejszy pojedynek się zakończył?
Chciałbym, żeby zawalczył mądrze, taktycznie, żebym wykonywał polecenia trenera, całą taktykę i żebym yy, przede wszystkim wygrał, tak? Już nieważne jak, ale żebym wygrał i żebym wygrał w fajny sposób. Najlepiej wiadomo, że chciałbym go znokautować, ale to nie jest priorytetem. Priorytetem jest zwycięstwo.
To może już miałeś okazję stoczyć dwa pojedynki na jednej gali, to może jest szansa, że wejdziesz do, do Kasjusza, no bo on być może będzie musiał szukać rywala, a trochę kibicował Jackowi, żeby dać trochę psztyczek na ceremonii ważenia.
Nie, no wiadomo, że sobie śmieszkuję, także tego, no. Dobra, kończę, pozdrawiam wszystkich, wykupujcie to pay-per-view, jutro daję mocną bijatykę, będzie ogień.
Dzięki.
Pozdrawiam wszystkich, piąt.
Dzięki.
Made it through the fire, how did I survive? Yeah, money, women, power, gotta feel alive. Talent don't expire, she can feel it through the night. It's a different sight, uh.